Musisz stracić, mówiąc wprost, kontakt z otoczeniem i skupić się na sobie. Bo otoczenie jest po to, żeby cię zasypać bodźcami. A w dzisiejszych czasach funkcjonuje to rewelacyjnie. Media, media społecznościowe, sieć. Mi się bardzo podoba to określenie po polsku. Sieć, nie? Mówię o internecie. Sieć. Jest fajna sprawa, słuchaj, media społecznościowe. Wyciągasz taką smycz z ręki, <laughs> z tego, z kieszeni, opuszczasz głowę, podnosisz, a to już ciemno, nie? No to ja wiem. I co wtedy? Co w tym czasie się dzieje? Jesteś zasypywany bodźcami. Co robią bodźce z twoją świadomością? Zajmują ją. Te bodźce zajmują twoją świadomość. Zajęcie, przejęcie. Jakie określenie wam lepiej pasuje? Zajmują, przejmują? Obydwa są pasujące. One przejmują twoją świadomość. Biorą ją na własność. Te zewnętrzne bodźce. Eee, co to było jeszcze z tym czwartym szczeblem? Na czym trzeba się skupić? No, kurde, weź teraz. No co teraz? Musisz się odciąć od swojego otoczenia. Musisz stworzyć fokus. Musisz stworzyć fokus. Zacznij się skupiać na swoich emocjach, na tym, co ci dobrze robi. Ktoś użył już takiego określenia w swoim życiu? O, to dobrze mi zrobiło. Kto użył takiego określenia? Dwie osoby, śmiało. Reszcie współczuję. Fajne uczucie, tak na marginesie. Mówię do tej pozostałej reszty, która nie podniosła ręki. Jeżeli nie wiecie jeszcze, co wam dobrze robi, to wam naprawdę z całego serca współczuję. To jest fajne uczucie. Jak nagle stwierdzasz, że coś ci dobrze zrobiło. Życzę wam naprawdę dużo seksu. To jest tak dobre ćwiczenie, żeby wiedzieć, o czym mówię. Fokus. Odciąć się od zewnętrznych czynników, które zajmują i przejmują waszą świadomość. A wasza świadomość jest waszą uwagą. To jest ta energia, którą kierujecie na A właśnie, na co? Na siebie czy na czynniki zewnętrzne? Na te bodźce. No na czynniki zewnętrzne, na bodźce. Kierujecie swoją uwagę. Pytanie ze sto punktów, ale uczciwie. Kto po przerwie włożył do torebki z powrotem telefon, a kto zapomniał rękę? Kto, kto zapomniał rękę do góry?
Nie zapomniał zabrać z torebki.
Zapomniał, to w porządku. One tam w dalszym ciągu leżą, jeżeli nie są jeszcze sprzedane, ale leżą. Kilka jeszcze widziałem. Ale kto wziął i zapomniał włożyć z powrotem rękę do góry uczciwie? Okay? Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy... Czy zrobił pan to celowo, czy po prostu zapomniał pan? Jesteśmy tak przyzwyczajeni do tej smyczy, że po prostu nie potrafimy się bez tego badzie, badziewia, tak to oficjalnie nazwę, poruszać. Słuchajcie, ja pamiętam czasy, ja wiem, że ludzie tak długo nie żyją, ale ja pamiętam czasy, kiedy tego jeszcze nie było na świecie. No, pani się śmieje, ja naprawdę pamiętam te czasy. Panie Czesławie, pan potwierdzi, bo ten pan też pamięta. No. Tatuś mówi, że też pamięta. Halo? No! Wiem, żartuję, chciałem panią dzisiaj wykorzystać jako ofiarę. Okej, i co? I zobaczcie, przeżyliśmy. Numer, nie? Do dziś nie wiem jak, ale udało się. Fuksem. Dużo szczęścia po prostu. Nie wiem, czy mi powinno być wstyd, czy nie, ale ja nie mam w ogóle konta na Facebooku. Nie wiem, czy o tym w ogóle głośno mówić, ale postanowiłem się odważyć dzisiaj. Nigdy nie miałem. Na ptaszku też nie. W ogóle nie wiem, jak się to obsługuje. Ptaszek, czy jak to się tam nazywa, ten taki... I na tych wszystkich innych też. W ogóle mnie nie interesuje, nie wiem. Zastanawiałem się nad tym, dlaczego jestem taki odporny na rozwój. Stwierdziłem, że po prostu zbyt dużo się dzieje w moim życiu i nie potrzebuję cudzego. Dać wam czas? Mam swoje życie, słuchajcie, naprawdę. Mówię wam absolutnie z całego serca uczciwie. Mam swoje. I dzieje się. I po prostu nie to, żebym się wami nie interesował, ale po prostu nie mam czasu patrzeć, co tam u was. Wolę się z wami spotkać. Podać rękę, spojrzeć w oczy, zobaczyć niektóre twarze po raz kolejny, ucieszyć się, że są zdrowi, cali, dobrze wyglądają.
W monitorze to tak słabo, powiem wam. Dopóki pamiętam, jestem świadom tego, że jestem istotą żywą, wolę kontakt z żywymi ludźmi. Tak jakoś mam. Nie wiem, czy to jest zboczenie zawodowe może? Trudno powiedzieć. Ale jakoś tak po prostu przyjęło się i wierzę w to. No, to tyle co do wiary kwestii i tym podobne. A wy macie swoje życie? Czy jesteście tak przywiązani i przykuci do życia innych, że nie macie czasu na swoje? A jak już się znajdzie trochę czasu, to energii tyle nie ma, no bo nie macie całej do dyspozycji. Bo fokus, znacie moją, mój opis, co znaczy fokus? Follow one course until success. Nie masz całej swojej energii, żeby stworzyć fokus. Bo tam wiesz, cały czas myślisz, tam trzeba jeszcze tam na tym koncie kliknąć, to trzeba jeszcze obejrzeć, to trzeba przeczytać, poza tym muszę zobaczyć, co tam u, u Rihanny. Zna pan Rihanny?
Jasne. Cały czas obserwuję.
No, spoko. Okej? Nie ma czasu. No przecież, no, no bez jaj, no nie samą pracą człowiek żyje, nie? <laughs> Wiesz jak. Trzeba mieć jakieś te... Y, hop, ho, o, o, odskocznia, odskocznia. Ho, hop, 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 hobby, ho, ho, hobbit, hobby, ho, hobby, hobby, hobby. Tak. Odskocznie od czego? Odskocznie od czego? Zastanawialiście się kiedyś na tym, po co potrzebują ludzie hobby albo odskocznie? Żeby w końcu zająć się czymś przyjemnym. Kurde, nie mogę się doczekać, aż przyjdzie wieczór i będę mógł się zająć swoim hobby. Ja mam jedno. Nie ukrywam. Życie jest moim hobby. A więc, żeby dalej się rozwijać, trzeba chcieć. Żeby dalej chcieć, trzeba przestać być egomanem. Ego z łaciny, czyli ja. Zmienić swoje ja. Zmienić swoje przekonania. Przekonań nie można porzucić. Niestety. Trzeba je zastąpić innymi. I to jest proces. A co oznacza proces? Proces oznacza wymaganie czasu. Proces to jest czas, który jest do tego potrzebny. I tego czasu niestety niektórzy nie chcą sobie dać. Uwaga, nie chcą sobie dać. Co to oznacza?
To oznacza, że go mają. Ok? Bo dać możesz tylko to coś, coś, co posiadasz. Bo wszyscy mamy tyle samo czasu do dyspozycji. Tylko każdy z nas inaczej go wykorzystuje, ale czas mamy. Większość niestety nie chce sobie dać czasu na pójście dalej, na rozwój. Dlatego, że ten czas jest największym i jedynym naszym kapitałem, który posiadamy. I tym czasem musimy nauczyć się zarządzać. I to jest podstawowe ćwiczenie, którego ja uczę od lat moich studentów na moich zajęciach coachingowych. Zarządzanie własnym czasem, czyli innymi słowy wykorzystywanie czasu, który masz do dyspozycji. Na co go wykorzystujesz, w jaki sposób go wykorzystujesz. To jest absolutna podstawa, bo to jest ten proces, który nam umożliwia rozwój. Słuchajcie, umożliwia. To możliwości macie wszyscy. Mamy wszyscy te możliwości, bo wszyscy mamy czas do dyspozycji, wszyscy mamy tyle samo. To jest najbardziej sprawiedliwe na tym świecie. Wszyscy mamy tyle samo czasu do dyspozycji. Czy to nie jest zajebista informacja? Nie słyszę braw? Dziękuję. Niestety tego nie wymyśliłem.